Witam, dzisiaj podzielę się przepisem na gołąbki. Polecam zwłaszcza w sezonie letnim, kiedy kapusta łatwiej mięknie. Wydrążam głąba dosyć obficie z bokami liści, które później po podgrzaniu będą łatwiej wychodzić od całości. Wkładam do podgrzanej gorącej wody do temperatury 95 stopni, żeby się nie gotowała. Napełniam garnek. Jeśli garnek jest za mały, wtedy kapustę trzeba obrócić kilka razy. Blanszuję około 5-10 minut. Podczas zmiękczania kapusty warto rozchylić liście od strony głąba, żeby liście lepiej miękły. Potem wyrzucam na sito, osączam i czekam, aż ostygnie. W międzyczasie gotuję ryż w ilości około 100 gram według przepisu na opakowaniu. Zabieram się do mielenia mięsa, u mnie około 60 deko mieszanki wołowo-wieprzowej, ale równie dobrze sprawdzi się mięso z kurczaka, z indyka, z jagnięciny. Do mięsa do mielenia dodam także porządną kromkę chleba. Zanim zmielę, namoczę i dobrze odcisnę. Chleb lub bułkę dodaję na koniec, żeby przepchnąć masy mięsne do przodu. Młodą cebulę krótko podsmażam na jednej łyżce tłuszczu. Do tego dodaję po chwili czosnek posiekany ze świeżymi ziołami, łyżeczkę płaską pieprzu ziołowego, troszkę ziół prowansalskich, około jednej płaskiej łyżeczki słodkiej papryki, łyżeczkę majeranku i szczyptę chili. Kilka sekund podsmażam i zaraz wyłączam, żeby czosnek i zioła się nie przypaliły. Dodaję do mięsa. Zamiast ryżu sprawdzi się świetnie kasza jaglana lub kasza jęczmienna. Dodaję jeszcze jedno jajko, około płaskiej łyżeczki soli, szczyptę pieprzu i całość dobrze mieszam. Zabieram się do przygotowania liści kapusty. Cieniuję główny nerw, żeby elastycznie zwijać cały płat. Układam farsz na początku liścia, zawijam na raz, potem zaginam boki do środka, roluję dosyć ściśle i bardzo prosto, bez wykałaczek, bez nici, trzyma się gołąbek. Polecam, to nie jest trudne, próbujcie. Układam gołąbki w naczyniu, koniecznie zawinięciem do dołu, ściśle jeden obok drugiego.
Przygotowuję prosty sos pomidorowy. Przepis szczegółowy znajdziecie na blogu. Zapraszam. Potrzebne będą ze 2 łyżki koncentratu pomidorowego, około litr wody lub przecier domowej roboty byłby najlepszy. Do tego liście laurowe, ziele angielskie, trochę pieprzu ziołowego, sól, cukier, pieprz do smaku, mąka ziemniaczana lub pszenna do zagęszczenia w ilości około jednej łyżki kopiastej. Zalewam gołąbki sosem pomidorowym. Piekę od momentu, kiedy zaczną pyrkać, około 30 minut. W sumie trwa to około godziny czasu w temperaturze 185 stopni. Życzę smacznego, pozdrawiam, zapraszam na kolejne przepisy.